No witam Cię, widzu, dzisiaj masz do zgarnięcia tego skina, wystarczy, że skomentujesz ten film hasłem, które będzie w dalszej części filmu, zostawisz łapeczkę w górę i oczywiście subskrybuj kanał z dzwonkiem, bo na 10 tysięcy subskrypcji rozdaję kilka kos dla Was za darmo. No i wyniki z tego filmu znajdziesz w jutrzejszym filmie o tej samej godzinie. Zapraszam do oglądania.
Dzień dobry, dzień dobry, witam oczywiście na G4Skinsie, najlepszy kodzik w tym miejscu sobie wpisuj Santi7 na moment nagrywania tego filmu daje Ci aż 15% więcej do ewentualnego depozytu, do czego nie zachęcam, i skrzynka na start Milspeka. Przypominając o tym, że strona, jak i każdy film na moim kanale jest tylko dla pełnoletnich, miej tego świadomość, graj sobie rozważniej z głową, a dzisiaj drogie bitwy na stronie, naprawdę drogie bitwy na stronie się szykują, mianowicie na pewno dodamy sobie skrzynię Holy Moly, która uwielbia często dawać hole. Pokazała to niejednokrotnie, kiedy ją testowaliśmy. Dodamy sobie również Big Bolca, dwie sztuki i dodamy sobie Meduzę. Zapełnimy Meduzą już całkowicie tą bitwę, czyli 4 sztuki. No i słuchaj, dzisiaj będziemy walczyć, myślę, na trybie Point Rush, chociaż mam delikatne do tego spostrzeżenia, że może będziemy tym wachlować, ale pierwsza bitwa właśnie będzie na skrzynię, na tryb Point Rush. Dodamy sobie jeszcze Santiago 5 sztuk, żeby delikatnie tutaj te punkty sobie więcej ich zdobyć właśnie na 3 osoby. No i słuchaj, ta bitwa jest już praktycznie za połowę naszego balansu, więc może być grubo, jeśli tego nie wygramy, to może ten odcinek skończyć się różnojako, także liczmy na tego howla po prostu, liczmy na tego howla byle dla kogo, bo na trybie Point Rush oczywiście zbieramy punkty z każdej otwartej skrzyni, jeśli ktoś będzie miał więcej, zdobywa punkt. I na koniec liczy się liczba zdobytych punktów w całej bitwie, także no tutaj ciężko Ci jest to pokazać, jeśli nie wiesz, co to jest Point Rush, bo lecą nam skiny o takiej samej wartości, więc każdy dostaje po punkcie na ten moment. Jestem ciekawy Big Ballera, bo dzisiaj jak to nagrywam, to dzisiaj był stream, na którym dużo, dużo, dużo walczyliśmy na skrzynię Big Bullets i naprawdę były dwie takie bitwy, w których oddała znakomicie skrzynia Big Baller, no a reszta no to była różna, nie? Była różna z tą skrzynią. Także dwojako może polecieć. Jak zawsze, każda bitwa jest inna. Zobaczmy, czy ten howl poleci chociaż raz z ostatniej skrzyni Holy Moly. W tym momencie ostatnia skrzynia, nie leci howl, także tutaj potencjał nie został zwrócony, tak? Potencjał nie został zwrócony. Jest bajonecik, więc jeden punkt przewagi nad nami ma Botrzeliga. I już wyrównujemy z nim, więc mamy po jednym. No i Meduza, rzuć coś konkretnego, żeby było o co walczyć. Każdy ma znowu tyle samo, każdy ma ze sobą remis. Meduska. Ile te rękawice? 400, więc środkowy wygrywa jednym punktem. Meduza, dawaj z lewej. To samo, to samo, to samo. Coś konkretnego bym poprosił, bo nawet nie ma zwrotki jeszcze. No teraz już jest zwrotka chyba, ale dwoma punktami wygrywa Ginold, więc musimy... O kurde, Shelly. Skrzynia Santiago za 3 dyszki rzuciła naklejkę za 400 i to już nie jest do odbicia. Z każdej tej skrzyni musiałoby mi polecieć lepiej. A skrzynia Santiago ryzykowna dosyć. Jeszcze dwa punkty mnie dzielą do Ginolda.
No niestety, już tej bitwy się nie da wygrać na Point Rushu. Niestety bitwę przegrywamy, drogi widzu. O kurde! Skrzynia za 30 zł. Skrzynia Santiago za 30 zł. Rozumiesz to? Gdzie jest ten skin? Rozumiesz to? Skrzynia Santiago za 30 zł poleciał AUG Hot Rod. Nie wierzę. Mega dobrze rzuciło. No ale cóż, zróbmy kolejną bitwę. Mam ochotę dzisiaj na te meduski, bo wiem, że potrafią rzucić. Więc dajmy sobie jeszcze jedną próbę 6 sztuk meduzy i na ostatni będzie skrzynia Santiago decydująca. Będzie to tryb terminal na 3 graczy. Jeśli tej bitwy nie wygramy, no to jesteśmy w niemałych kłopotach. No i później będzie ostateczna bitwa, tak? Za piątkę. Może uda się wtedy odbić, ale nie myślmy o tym. Nie myślmy o odbijaniu wyniku. Myślmy o tym, żeby teraz trafić te lepsze, fajniejsze skiny z ostatniej skrzyni. A już się zapowiada, że będzie znakomicie. Bo już pierwsza skrzynia rzuciła nam fajne skiny i dla mnie, i dla nich. Ale jeszcze byśmy poprosili coś fajnego. Z Meduski ostatnio naprawdę fajne skiny leciały i jest Gamma Doppler Karambit. Jest Karambit Gamma Doppler. Tu będzie duża pula, już to widzę. I jeszcze Flip Knife Doppler. Proszę, ja bym chciał to bardzo zgarnąć. Ja bym to chciał bardzo zgarnąć. Jeszcze AWP kolejna Lightning Strike. Już druga w tej bitwie. Dobra, i teraz na lewą stronę. Proszę, skrzynia Santiago, nie zawiedź mnie. Z lewej strony dobry skin. Remis. Remis, remis, remis. Trafiliśmy najwięcej, więc na normalu byśmy wygrali, a tutaj też wygrywamy, więc mamy comeback. Mamy comeback i mamy pięknego karambita trafionego do naszego ekwipunku, więc znakomicie. Zróbmy sobie kontrakt na te skiny. Zróbmy sobie od najdroższych, niech tylko dotrą do naszego ekwipunku. No i słuchajcie, naprawdę dobrze, że tą bitwę wygraliśmy i dobrze, że nie myślałem o tym comebacku z 5 koła, bo to się nie wydarzy, bo teraz już mamy znakomite przedmioty w ekwipunku, teraz już mamy czym sobie tutaj strzelać w CS-ie. I słuchaj, 3800 kontrakt, niestety tutaj tańszy skin poleciał. Jeszcze jeden kontrakt sobie walnę, zobaczmy, co tym razem poleci do naszego ekwipunku. Leci bardzo dobrze, bo M9 Slotter i słuchaj, słuchaj, zobaczmy, co teraz. Chyba sobie tego flipa wypłacę, powiem ci. Chyba sobie tego flipa wypłacę. Jakiś czas temu wypłaciłem skina Flip Knife Vanilla i bardzo mi się podobają animacje Flip Knife'a. Zobaczmy jeszcze, co z tego poleci kontraktu. Uuu, dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Butterfly Knife Marble Fade z 6 koła, więc bardzo znakomity profit na tym odcinku. Słuchaj, zróbmy sobie, wypłaćmy sobie przede wszystkim tego Flip Knife'a chociaż. Resztę jeszcze niech poczeka. I zróbmy bitwę za piątkę, za resztę, która nam została. No i zobaczymy, czy ten odcinek jeszcze delikatnie się nawet poprawi nam. Zobaczymy, czy się poprawi. Dwa big ballery i jeden konduktor na trzy osoby na trybie underdog, więc dla przeciwników niech lecą te lepsze skiny. Flip Knife już się wysyła. No i słuchaj, jeśli chcesz wygrać skina z początku odcinka, napisz w komentarzu, co byś mógł napisać?
Kurczę. Huh. Jakiej piosenki ostatnio słuchałeś na przykład? O, to. Jakiej piosenki ostatnio słuchałeś? Są wajsiki za piątkę, więc obdrapusy troszeczkę, bo well-worny i jeszcze konduktor dla środkowego daj. Nie wiem. Wygraliśmy to. O włos. O włos to wygraliśmy dwie dyszki. Także napisz, jakie piosenki ostatnio słuchałeś. I słuchaj, zrobimy sobie jeszcze jedną bitwę. Skoro szóstkę tutaj nam oddało, to sobie zrobimy jeszcze bitwę za szóstkę, czyli to będzie skrzynia Meduza, która dzisiaj ładne skin oddała. W sumie zróbmy trzy. Poświęcę jeszcze jakiegoś skina jednego, żeby tutaj tą bitwę dopiąć. Zróbmy sobie, sprzedajmy tego Poseidona, bo w sumie jest niedostępny w tym momencie. Mamy, dobra, to jeszcze dorzucę. I to będzie ostatnia bitwa na dzisiejszym odcinku na trzech graczy, na trybie normalnym, więc dla nas poproszę te lepsze skiny, żeby leciały. No i zobaczmy, bot dołącza który? Ginold i Pewor. Z Ginoldem lubię walczyć. Mam nadzieję, że to się nie zmieni po tej bitwie. Mam nadzieję, że on będzie w cieniu moich skinów. I chyba zapeszyłem troszeczkę. Chyba trochę zapeszyłem. Dobra, jest bajonet dla nas. Brakuje nam troszeczkę jeszcze, żeby go dogonić. Ale Meduza jak pokazała, tak pokazała w poprzedniej bitwie, że potrafi rzucać. Także teraz dla nas poproszę dobrego skina. Please, please, please. Odbiliśmy to? Odbiliśmy to! No dobra, dzisiaj znakomity odcinek na G4 Skinsie. Mam nadzieję, drogi widzu, że będziesz miał równie dobre szczęście co ja, albo i nawet lepsze, tego Ci właśnie życzę. Pamiętaj o kodziku Santi7, który dodaje Ci aż 15% więcej przy każdym ewentualnym depozycie, do czego nie zachęcam, i skrzynka na start Milspeka. Oczywiście taki bonus obowiązuje na moment nagrywania tego filmu. Możliwe, że jak to oglądasz, to ten bonus jest nawet wyższy lub się zmienił po prostu. No i słuchaj, odbierz sobie jedną skrzynkę, jeśli dzisiaj nie odbierałeś i jeśli chcesz wygrać skina z początku odcinka, napisz w komentarzu dodatkowo do tego poprzedniego hasła, które już było, napisz po prostu MP9, czyli nazwę tej broni MP9, bez tego Starlight, po prostu MP9 i to wszystko. No i słuchaj, ode mnie to tyle. Widzimy się oczywiście jutro na kolejnym odcinku, bo filmy są codziennie na kanale i nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrypcji. Do zobaczenia, trzymaj się, cześć.